Czyli żeby pokazać, to mniej więcej wygląda to tak, że mamy pompę oleju, czyli mamy te elementy poskładane w ten sposób. Na tą pompę oleju wchodzi konwerter, który zazębia się z pompą oleju, a w środku mamy właśnie naszą kierownicę. I teraz oni nie mogli wyjąć konwertera, dlatego że te elementy dwa były tak jakby zatarte pomiędzy sobą. No i teraz pojawia się pytanie, co się stało, skoro powiedzmy, że rok temu nie było żadnego problemu, a teraz nagle problem jest. Jak to się stało, że firma, która to składała, no widzicie tutaj, jest to tak spasowane, że jak krzywo włożę, no, moment, no, krzywo weszło i już, o, nie chce mi wyjść.